No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Jestem dzisiaj przeszczęśliwy wręcz. W końcu wychodzę na pole. Znalazłem poletko jeszcze nie obsiane, a jak wiecie, po polach najbardziej lubię chodzić, nie lubię lasów, po nich w ogóle nie chodzę. Łąki, sady, no to no, może, mogą być, ale pole to jest pole jednak. Także mam nadzieję, że dzisiaj to pole odda wiele ciekawych fantów, więcej informacji o tym miejscu w dalszej części odcinka, już nie przedłużam. Subskrybujcie ten kanał, łapki w górę zostawcie, piszcie komentarze, będę Wam za to bardzo wdzięczny. I co? Lecimy do pierwszego dołka. No powiem Wam, że czeka mnie dzisiaj nie lada przeprawa. Ledwo się ruszyłem z miejsca, już 6 dołków kopnąłem i 6 polmosów. Na jedno machnięcie dwa sygnały na polmosa, no <laughs> powiem Wam gęsto. No ale cóż, no trzeba się przebić. Każdy taki jeden polmos to naprawdę krótki sygnał jest, zwłaszcza takie pozaginane albo jakieś strzępki. To boratynki na przykład piszą bardzo podobnie, no nie da się tego odróżnić. No nic, no dobrze, jest poletko. Lecę, mam trochę czasu, także mam nadzieję, że dzisiaj podziobię trochę kolorków. No i na samym wierzchu krótki sygnał, myślałem, że będzie jakaś folika, ale już nie folika, a po prostu gaciak z trzema dziurkami. Piękna pogoda, kolejny raz się powtórzę, ale jest się nad czym zachwycać, pięknie. Udało mi się wyszarpać takiego drobiazga, taki mały pocisk. No i powiem Wam, w końcu jest jakaś piękna, zieloniutka monetka. Naprawdę już saszetkę mam pełną, a chodzę jakieś, nie wiem, 40 minut może ledwo. Saszetka pełna już polmosów, śmieci, zwłaszcza tych polmosów. I w końcu jest monetka i to chyba nawet ładna boratynka będzie. Dajcie mi chwilę. Dokładnie, jest boratynka, ale to naprawdę ładna, zobaczcie. Już teraz jest ładna. A wyszła dopiero coś z ziemi przecież. Zobaczcie, jak tutaj tego orła widać dobrze. No powiem Wam, piękna boratynka mi się trafiła na polu. Super, oczyszczę ją ołówkami, link do nich macie oczywiście w opisie. Wstawię Wam fotkę z prawej strony, jaką oczyszczę, bo powinna wyjść naprawdę pięknie. No w końcu, powiem Wam, w końcu, aż nabrałem nowych sił do chodzenia. Lecimy dalej do następnego dołka, może w końcu zacznie sypać. Szybka zmiana miejscowy, bo tam zupełnie nic nie wychodzi. Ponad godzinę chodziłem i same śmieci dosłownie. Nic a nic, a dość intensywne to było chodzenie, także zmiana miejscówki, lecimy na nowe pole, jeszcze jedno mam w zanadrzu, także zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Lecimy. No pierwszy sygnał leci taka cieniutka jakaś blaszka. Coś to było od czegoś, ale co? Raczej się nie dowiemy. No i kurde, miło mnie wita poletko.
Jest monetka. Praktycznie na samym wejściu już. Dwa sygnały, jedna ta blaszka, co widzieliście, i teraz monetka. Chyba będzie boratynka, kurde, druga. No, tak mi się wydaje, że już tutaj na otoku widzę to. Nie, te litery właśnie jak ma boratynka. Jest bardzo sucho, nie chcę tego bardziej trzeć, także jeśli w ogóle coś z niej wyjdzie, jeśli da radę ją oczyścić, no to wstawię wam fotkę z prawej strony. No a ja się cieszę. Jest drugie kółko, co prawda boratynki same, no ale w tym miejscu byłem tylko i wyłącznie raz i to jak to pole było jeszcze zaorane, no także wiecie, no to zupełnie co innego, tak jakby nowe pole było. Wtedy też znalazłem tylko jedną boratynkę przez 2 godziny, a pole malutkie. No także zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Lecimy do następnego dołka, pamiętajcie, łapka w górę i lecimy. No i jest kolejna. Jeszcze tutaj z jednej strony zapieczętowana. I znowu boratynka. Kurde, co z tymi boratynkami dzisiaj? Ostatnio mało boratynek, to teraz będę nadrabiać chyba. <laughs> No u mnie w tych terenach niestety, no boratynek jest bardzo dużo. Może stety właściwie, no bo ja to mówię, że to są takie monety pocieszenia. Jak nic innego nie wychodzi, to chociaż boratynki zawsze wyjdą. Coś w tym jest, przynajmniej u mnie tutaj w Świętokrzyskim. No ale jest trzecia monetka, także i tak się cieszę. Jak mi się uda ją doczyścić, bo całkiem fajne stany dzisiaj wychodzą tych boratynek, to wrzucę fotkę z prawej strony. No i już, dobra, lecimy do następnego dołka. Powiem wam, że już się zdążyłem stęsknić za kopaniem właśnie w taki sposób, gdzie nie muszę używać praktycznie łopaty i dzisiaj w ogóle mam ze sobą saperkę, a nie dużą sztychówkę. A mamy na wierzchu łuskę. Potężny sygnał oczywiście, no tak sobie leżała, także sygnał jak dzwon, ale tylko łuska, chyba Mausera. No w każdym razie nic ciekawego. No i powiem wam, że coś tutaj płyciutko jest, dlatego spróbuję to znaleźć pinpointerem. No, jest jakieś kółko. Zobaczcie. Jest jakieś kółko i będzie guzik. Będzie guziczek. Jezu, ale sucha jest tutaj ta ziemia, masakra. A ten guzik też nieźle złochany widzę. Wyłączę tylko pinka, bo się z simplexem bardzo gryzą, nie lubią się. Mamy tutaj guziczek. Co to będzie za guziczek? No powiem wam, że zaraz wam się włączę, spróbuję to trochę oczyścić. Może będzie orzełek, a może i nie. No i dobra, środek podręczny poratował sytuację. Jestem w stanie wam powiedzieć, że jest orzełek. I na 100% jest też korona, także no fajnie, mamy orzełka z koroną.
Jakiś wojenny lub międzywojenny guzik. Bardzo mnie to cieszy, tylko szkoda, że taki zajechany. Chociaż no może się go fajnie oczyści, także wrzucę wam fotkę z prawej strony. A jeszcze wam tak wspomnę, że jak potrzebujecie porady naprawdę grupy i fachowców od guzików, to wbijajcie na Facebooka na grupę Guziki, Identyfikacja, Łukasz Otłowski, tak sobie wpiszecie, to wam wyskoczy, naprawdę facet jest fachowiec. Także co? Mega, mega naprawdę radość, że coś innego wyszło, chociaż fant no nie jest jakiś tam niesamowity, ale radość i tak jest, także lecimy do następnego dołka. A tu taka ciekawostka. 2 złote jagody przerobione na podkładkę. Wiadomo, to było dość popularne, no ale jednak znaleźć taką to taka mała właśnie ciekawostka jest. Teraz już robię to pole naprawdę dokładnie. <laughs> Zrobiłem sobie linię, w którym miejscu zacząłem, mniej więcej w połowie i teraz chodzę wszerz, później górę, no i zobaczymy, co wyjdzie. Dziubię po prostu tutaj wszystko, co tylko jest, no i jakieś efekty to przynosi. Kolejny mały fancik, takie coś, chyba aluminiowe, bo naprawdę bardzo miękkie, więc raczej na pewno, ale fajne ma zdobienia z jednej strony. No od łyżki czy od czegoś to raczej nie było, no bo jest takie krzywe. Ale tak jak mówię, ma takie fajne zdobienia, nie wyostrzę tego bliżej. No, tak to wygląda. Doczekałem się w końcu pięknego strzała. Jest piękny fancik, kurde, już wam pokazuję. Widzicie go? Dokładnie tu, gdzie wskazuję palcem. Sygnał 20, no 2, 23, ale takie kurde pierdółka jak na blaszkę. Ale zobaczcie, jaki medalik, kurde. Ale przepiękny. Ja pierdzielę. Spójrzcie na to, jest uszko. Ale piękny medalik. No cudny po prostu. W takich kształtach, no powiem wam, jeszcze takiego nie trafiłem. Przepiękny jest. Spróbuję go trochę oczyścić, żebyście mogli więcej na nim zobaczyć teraz. Dobra, nie będę go już bardziej tarł, oczyszczę go sobie w domu ołówkami na spokojnie. Wrzucę wam fotkę tutaj, koniecznie fotkę tego medalika, bo jest przepiękny. Zobaczcie. No tyle teraz na nim widać, ale widać, że się naprawdę dobrze zachował. Nigdzie nie jest powyginany. Łóżko jest. No przecudny fancik, kurde, no mówię wam. Do dewocjonali w tym roku mam po prostu niesamowite szczęście. Od 2 miesięcy nie kopnąłem sreberka żadnego, rozumiecie? To <laughs> tyle, co ja chodzę, nagrywam. I to są godziny, naprawdę dziesiątki, nawet już setki godzin w terenie i nie znajduję sreber. A medaliki wchodzą co wypad, a teraz nawet taki medalik ładny wyszedł. No mega strzał, bardzo jestem zadowolony. Do następnego dołka. Kolejny fancik i powiem wam, że guzik mi się trafił, ale taki kurde, no nie dość, że nie mały, to taki naprawdę ubity, że tak powiem, solidny.
Wygląda na bardzo stary guzik. Czy takim jest, no to nie wiem, popytam później na grupie właśnie Łukasza Otłowskiego. I może wam napiszę, jakby go wydatował. No według mnie no to jest na pewno no starszy niż 150-200 lat, tak? Tak mi się wydaje, ale trzeba go oczyścić, zobaczyć tutaj jak łóżko jest zrobione, no i się okaże. No ale jest kolejny fancik, także fajnie, że coś starszego wyszło. Powiem wam, że właśnie trafiłem monetkę. Jest to jakaś miedziana monetka, ale nie jest to boratynka raczej. Tak się jej przyglądałem chwilę. Coś mi się wydaje, że tutaj widzę jakieś kształty zupełnie inne niż właśnie boratynka ma. Chyba że to jest jakiś totalny, prymitywny falsyfikat. Ale raczej chyba nie. Nie mam pojęcia, co to jest, powiem wam. I raczej nie rokuje ta moneta, żeby dało się z niej cokolwiek wyczyścić, żeby ona była chociażby czytelna. Ale jeśli mi się uda, albo chociażbym, nie wiem, w domu może pod lupą zobaczył, co to jest za moniak, zidentyfikował, no to oczywiście wam wstawię fotkę lub chociaż sam napis, co to jest za moneta. No szkoda, że tak się zachowała, bo prawdopodobnie nie jest to boratynka właśnie, tylko coś innego. No nic, do następnego dołka. No i Pimpuś wyniuchał. A co wyniuchał? Plombę wyniuchał. Mamy plombunię. Epin. Coś takiego. I tu jest jakiś duży napis. Poznań. Dobrze widzę? No Poznań jest. No proszę. No myślę, że tę plombę będzie dość łatwo zidentyfikować. No jestem ciekaw. Lubię plomby kopać, nie za dużo tego wychodzi, a zawsze no, jest to jakaś taka właśnie ciekawostka na wykopkach. Także ciekawy fancik. Coś z Poznania mamy. A co? No to może dowiecie się właśnie z napisu na dole ekranu. No powiem wam zupełnie szczerze, że takich wykopków to dawno nie miałem. Bardzo dobra decyzja była, żeby zmienić to pole i przyjść tutaj. Bo mamy teraz guziczek. Taki duży. Duży jakiś guziczek mamy. Dobra. Nie będę go tutaj bardziej tarł. Nic na nim raczej nie ma. Bardzo zajechany jest. Jeszcze obgryziony, nie, zgnieciony po prostu z tej strony. Także po prostu go oczyszczę, wrzucę wam fotkę z prawej strony i lecimy do następnego dołka. No jak tak sypię cały czas, powiem wam, zupełnie żadnych śmieci nie kopię teraz. Wszystko co noszę ze sobą, całą saszetkę to mam śmieci z poprzedniego pola, co na początku odcinka widzieliście, a to wszystko wychodzi dołek za dołkiem. Powiem wam, że jest tak sucho, że musiałem po prostu nożykiem to wygrzebać tę ziemię z tego i okazało się, że to nie jest guzik, a jakaś koninka. Także może i nawet jeszcze fajniej. Takich rzeczy naprawdę zupełnie w ogóle nie znajduję, bardzo mało. Także cieszy mnie to niezmiernie. No ale sucho to jest naprawdę niesamowicie. Już nożem ziemię z tego wygrzebywać, bo palcem nie da rady, no to masakra. No kurde, kolejna monetka. Kolejna monetka wychodzi, ale nie wiem, czy to jest boratynka, czy może szeląg grubasa.
No nie widzę. Nie widzę, naprawdę ciężko jest w tak suchej ziemi coś zobaczyć, nie ma jak tego przetrzeć, nie chcę tego trzeć, także tak jak zawsze z prawej strony napis na dole ekranu, albo nie, jeśli nic nie będzie na niej widać. No ale w każdym razie kolejna monetka jest, bardzo cieszy. Znalazłem teraz bardzo ciekawy, a zarazem trochę dziwny fant. I teraz powiedzcie mi, co to może być? Spójrzcie na wielkość tego. No mniej więcej to jest jak taka mała kulka szrapnelowa. Tu jest, co ciekawe, jest uszko. A od spodu spójrzcie na to tylko. Normalnie bym powiedział, że to <laughs> no w sumie no nie wiem, co to jest. Wisiorek jakiś? No ale taki nawet nie wiem, co to jest za materiał. Ale bardzo ciekawie to wygląda. Spróbuję to umyć, jak uda mi się dobre zdjęcie zrobić, żeby to wstawić wam z prawej strony, to wam wstawię. Ale mi nic do głowy nie przychodzi, a na pewno jest to coś. Coś od czegoś. Coś ciekawego. No nic. Taka ciekawostka i lecimy do następnego dołu. Kurde, co tutaj się dzieje, ludzie? Ależ tu tego nagubili. Ale tu jest fantów. Ja pierdzielę. Patrzcie. Teraz jest na pewno szeląg Augusta III Sasa i to naprawdę ładny. Widać grubasa? <laughs> Widać grubasa, jest gruby. Jest nasz gruby. Jest piękna monetka, kolejna. No także dzisiaj naprawdę no żniwa po prostu, żniwa. Pora siania, a tu żniwa. Pięknie, bardzo się cieszę. No naprawdę dzisiaj to natrzepane fantów równo, a jeszcze mi tutaj kawałek został. Zaletą doświadczenia, jakby nie patrzeć, oraz tego, że się kopie wszystko, to jest to, że ten medalik właśnie wyszedł. Duża blacha. To było pewne, że to jest jakaś blaszka, puszka na samym wierzchu, ale coś mi jednak w sygnale nie pasowało. A poza tym, no i tak po prostu kopię wszystko. I dzięki temu wyszedł właśnie jakiś medalik. Jakiś medalik wyszedł. Dobra, mamy tutaj bozie. Tutaj też mamy bozie. No pięknie, kurde, kolejna rzecz, kolejny fant wyszedł, ale to mega. Jest medalik, medaliki mega cieszą. Super, jak oczyszczę, wrzucę fotkę i lecimy. I jeszcze się fanty nie kończą, jeszcze dwa ziko jagódki wyszły. Jedno przebite wcześniej wyszło na podkładkę, to się jednak uchowało. Miało szczęście. Czas na podsumowanie już z samego podwórka, bo po prostu tyle razy się wam dzisiaj włączałem na tyle fantów, że aż mi telefon padł i już nie mogłem tego dograć, także zapraszam na podsumowanie.
No co tu dużo mówić. Natrzepałem dzisiaj to zdrowo. Po kolei jest tutaj kawałek łyżeczki, jest pocisk, jest plomba, jest ten stary guzik, jest tutaj kawałek tego zdobienia. Jest tutaj ten guzik z orzełkiem, co bardzo cieszy oczywiście, jest tutaj gaciak, jest jedna boratynka, a pewnie druga boratynka, jest kuleczka, jest medalik, jest drugi ten piękny medalik, jest szeląg Augusta III Sasa, mamy koninkę, mamy jeszcze dwie boratynki, mamy tutaj tę pierdółkę, którą nie wiem co to jest. Ja nie wiem, wy już może wiecie. Mamy tutaj jeszcze PRL-ka, tu jeszcze boratynka, tu ten przebity PRL-ek, tu dwie boratynki, no kurde. Powiem wam, że dawno tyle fantów nie było. Piękny odcinek, według mnie piękne wykopki, wiele fantów, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to łapka w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie i do następnego odcinka.